Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku poświęconym pasji do książek. W dzisiejszym odcinku chciałabym przedstawić Państwu moją ulubioną autorkę Margit Sandemo. I jeśli Państwo śledzą moje filmiki, to doskonale wiedzą o tym, że ja już przedstawiałam tutaj sagę o ludziach lodu, a to jest kolejna część z trylogii, saga o Czarnoksiężniku. I oczywiście polecam, jeśli ktoś lubi takie lekkie, przyjemne właśnie takie książeczki, to jak najbardziej polecam. Oczywiście tutaj e, o e, saga o Czarnoksiężniku, no to wiadomo, że są elementy magii. E, no oczywiście ten, kto troszeczkę się interesuje e, jakimś krajem, a konkretnie Norwegią, e, to doskonale o tym wie, że w Norwegii są takie wierzenia właśnie w elfy, w skrzaty, w różne takie magiczne moce, generalnie takie pogańskie zwyczaje, tak? I dlatego tutaj właśnie jest saga o Czarnoksiężniku. Ale żeby tego było, że tak powiem, troszeczkę za mało, żeby jeszcze tak troszeczkę podkręcić czytelnika, no to e, oczywiście autorka nie byłaby sobą, gdyby czegoś tam jeszcze od siebie nie dołożyła, przynajmniej ja to sobie tak interpretuję. E, I chodzi o to, że tutaj właśnie w sadze o Czarnoksiężniku jest bardzo dużo takich opisów e, o, o królach, o królowych, ogólnie takie życie dworskie, zamkowe, pałacowe. No tutaj taka ciekawostka, że Margit Sandemo sama o sobie mówiła, że pochodzi z królewskiego rodu, tak? Nie wiem, na ile to jest prawdą, czy to faktycznie tak było, czy nie. Nie sprawdzałam tego na internecie. Podejrzewam, że tam będą takie informacje. Nie wiem, czy to jest wymysł autorki, czy to był wymysł autorki, czy to po prostu była prawda. W każdym razie ona tutaj też takie życie dworskie, pałacowe, zamkowe ukazuje, właśnie takie intrygi różne. Jeśli ktoś lubi takie właśnie książki, to jak najbardziej polecam. I oczywiście kontynua- jest to kontynuacja sagi o ludziach lodu i nadal jest tutaj walka dobra ze złem. No i, i tak jak już wcześniej wspomniałam we wcześniejszym filmiku, Jest tak, generalnie jest taka zasada, że jeśli ktoś pielęgnuje w sobie dobro, no to będzie dobrym człowiekiem. Jeśli ktoś pielęgnuje w sobie zło, no to zejdzie na złą drogę. Tak pokrótce można po prostu powiedzieć. Jeśli ktoś lubi takie tematy um, okultystyczne, magiczne, e, takie życie dworskie, to jak najbardziej są to powieści dla niego. Tych powieści sagi o Czarnoksiężniku jest piętnaście, czterdzieści siedem jest sagi o Ludziach Lodu, piętnaście, piętnaście o Czarnoksiężniku i jeszcze jest trzecia część trylogii, saga o Królestwie Światła, gdzie jest dwadzieścia tomów, czyli ogólnie jest osiemdziesiąt dwa tomy samej takiej sagi Margit Sandemo. Oczywiście Margit Sandemo była tak płodna, tak płodna literacko, że nie tylko właśnie te sagi stworzyła, ale stworzyła też opowieści i oczywiście w kolejnych odcinkach omówię tę, tę moją ulubioną autorkę. Nie rozwijając się za bardzo tak za długo, nie rozwlekając, że tak powiem, jak najbardziej polecam. I oczywiście dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę, za poświęcony czas, za subskrypcje, za lajki, za udostępnienia, za komentarze, za rozmowy prywatne, za takie prywatne wiadomości, za wszystko Państwu po prostu dziękuję, bo to Państwo tutaj mnie motywują do dalszego działania. Mam nadzieję, że nie zanudzam Państwa i po prostu zawsze ktoś może znaleźć coś dla siebie. A jeśli na przykład ja coś polecę i komuś się nie będzie podobało, to jak najbardziej może też mi napisać, że słuchaj, nie podobało mi się i wtedy sobie podyskutujemy. Także zapraszam Państwa na kolejny odcinek. Oczywiście będzie to odcinek poświęcony Margit Sandemo i sadze o Królestwie Światła. Także do następnego razu.